9:22, 14 czerwca. No i trzeba było do lasu. Parę godzin bez palenia i pojawiła się gonitwa myśli. I z jednej strony myśli mówiące zapal, nie ma sensu próbować, bo i tak się nie uda. A druga strona mówi, no skoro taki cel sobie wyznaczyłeś, to trzeba go zrealizować, albo przynajmniej podjąć tą walkę i spróbować. Tak więc poranek zacząłem od biegania i powiem tak, że jak się biega, to faktycznie jakoś to palenie, no nie, nawet ciężko jest palić, chociaż można, ale mija. Później po bieganiu zazwyczaj standardowo było palenie, ale że to taki dzień, to odpuściłem. No i później oczywiście wsparcie było Tabex plus korzeń kudżu plus, o, co tam jeszcze było? Jeszcze ashwagandha. No w zasadzie tak. To trzy. I później popiłem dwie szklanki wody, to wszystko. No i jakiś czas, powiedzmy, ok, ale później jakieś chwile takie się pojawiły, żeby coś brakuje, że tak standardowo to palenie było, a tu nie ma. No i właśnie wtedy te myśli się zaczynają po raz pierwszy już dzisiaj pojawiać. Więc najlepiej w takim przypadku lecieć tam, gdzie jest spokój i cisza, a w takim miejscem jest na przykład las. Tutaj faktycznie jest spokój i cisza i na pewno jako miejsce, gdzie trzeba pierwszego dnia się udać, to właśnie może być taki las. Na razie tyle. Odfajkowani.